Z powodu wojny w Ukrainie zmniejszyła się liczba polskich wolontariuszy wyjeżdżających do tego kraju, by ratować i porządkować dawne cmentarze kresowe. Zbigniew Saganowski z Wrocławia i jego zespół nieprzerwanie kontynuują tę pracę.
Jesteśmy tutaj na Kresach już szesnasty rok w tym roku. Akcja nieprzerwana od dwa tysiące dziesiątego roku. Remontujemy cmentarze. No, tutaj w Zimnej Wodzie, w Starym Siole niedaleko, z drugiej strony Lwowa ogromny cmentarz w Kołomyi, e, także w Jampilu, czyli Prusy Lwowskie dawne przed wojną. Tam była troszeczkę akcja porządkowania i na Wołyniu.
Ryszard Hubert uratował wiele nagrobków na dawnych polskich cmentarzach i nadal się nimi opiekuje.
Nie było widać prawie wcale, były porozwalane. Niektóre składało się z małych części, nawet z kilkunastu sklejało się. No i stoją do dzisiaj, a to się robiło jeszcze z około czterech, pięciu lat temu do tyłu. Cieszymy się, że stoi to jeszcze, że tą naszą pracę widać, ale teraz widzimy, że i ci miejscowi ludzie też dbają już za te swoje groby. Też razem my też robimy i czasami jak jest obok grób ukraiński, to też przy okazji zrobimy. Oni też już widzę dbają, już też nie jest źle.
W ubiegłym roku wolontariusze podczas prac na cmentarzu w Zimnej Wodzie odnaleźli i podnieśli z ziemi zniszczony krzyż z mogiły Jakuba Kapuśniaka, kolejarza, który zginął tragicznie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, potrącony przez pociąg.
Jego krzyż ugnił, spróchniał i już leżał w ziemi. Przywieźliśmy ze sobą nowy zrobiony krzyż z drewna, zabezpieczony i za chwilę będziemy go osadzać w przygotowaną taką kotwę, podstawę w betonie. Tabliczka jest odnowiona konserwatorsko, także powinno na wiele lat jeszcze po nim wspomnienie, pamięć zostać.
Nowy krzyż poświęcił ksiądz Jan Fafuła, proboszcz parafii Matki Bożej Fatimskiej w Zimnej Wodzie.
Ja bardzo dziękuję, bo to naprawdę wiel, wielki wysiłek oni wkładają właśnie w tą pracę na tym cmentarzu. Widzimy, ten cmentarz jest bardzo duży i bardzo wiele chwastów jest tutaj zarośnięty. To jest naprawdę, bo chciałby się też własnymi siłami z parafią zrobić, no ale po prostu nie mamy na tyle możliwości, bo wiadomo, parafia w Zimnej Wodzie po prostu jest młoda parafia, ludzie pracują, wyjeżdżają i nie ma możliwości, żeby tu przynajmniej w jakiś sposób zagospodarować. Jest to przykre, że właśnie tak, w taki sposób ten cmentarz wygląda, ale jeszcze raz powtarzam, że jesteśmy bardzo wdzięczni panu Zbyszkowi, jego, można powiedzieć, zespołowi, że właśnie w taki sposób, chociaż z daleka przyjeżdżają, dbają o te cmentarze, jakoś troszczą się o nich. Jesteśmy bardzo im wdzięczni za to.
Na początku sierpnia Zbigniew Saganowski znów przyjedzie na Ukrainę. Jego zespół będzie kontynuować pracę na Wielkim Polskim Cmentarzu w Kołomyi.